Dziś o godzinie 15:37 dostałem niepokojącą wiadomość na Discordzie. Hej, strojny. Ostatnio u nas na serwerze w Unira pojawił się team, który zaczął bawić się w skamowanie ludzi. Udając przyjaciół, zyskują zaufanie i pod pretekstem robienia misji dostępowych na nowe ekspowisko, które de facto nie istnieje, nakierowują tak, by wbić rs -a. Zrobiłem post na forum. Po tym, jak mnie próbowali zrobić w chuja, ale ja zwęszyłem temat na kilometr. Na chwilę obecną wiem o ich trzech ofiarach: 350 Ed, 440 RPK oraz 490 RPK. W jednym z komentarzy na forum deklarowali, że idą na inny świat skamować może by warto nagłośnić sprawę dla graczy z PVP-serwerów co uważasz? Uważam, że warto. Halo, halo Tibia! Witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, oczywiście przeczytamy sobie ten wątek na forum, przeczytamy sobie wszystkie screeny, jakie wiemy na ten temat. Troszkę spróbuję oczywiście nagłośnić tą sytuację, więc jeżeli oglądasz ten film, być może wyślij ten film kto komuś znajomemu z PvP serwera, albo jak sam będziesz planować grać na PvP serwerach, pamiętaj o tym, żeby nie dać się nabrać. Niestety oszustwa na tibijskim podwórku zdarza Ojom się do dzisiaj i trzeba na nie uważać. Tak jak kilkanaście lat temu były różne sposoby na to, żeby oszukać drugiego gracza i wzbogacić się jego kosztem, tak i dzisiaj w 2025 roku również ludzie znajdują różne sposoby na to, żeby się wzbogacić. Najczęściej padają ofiary, które chcą troszkę zaoszczędzić na kupnie tibia coinów i na przeróżnych grupkach facebookowych tibijskich czy też na Discordach padają ofiarami. Oszustów. Ale jak widać, nie tylko na Tibia coinach Tibiczycy oszukują, również potrafią oszukiwać w grze. Bez zbędnego przedłużania. Zapraszam do artykułu. Link do artykułu oczywiście zamieszczam w opisie, a w wolnym tłumaczeniu ten artykuł brzmi mniej więcej tak: Cześć. Dziś spotkałem dziwnego gościa, który ewidentnie chciał mnie oszukać, żebym został redskulem. Jego nick to Naya Dourtrina. Chciałem dołączyć, bo szukał RPK, potem zaprosił mnie do swojego prywatnego Discorda i chciał mi pomóc w dostępie do miejsca, które nazywało się Fire Castle. Coś czułem, że jest nie tak, ponieważ nie ma takiego miejsca i nie chciał mi podawać żadnych informacji na temat tego dostępu, które właśnie robimy. Dał mi instrukcję zrób to, kliknij to, wpisz to i tak dalej, ale kiedy naciskałem, żeby podał mi jakieś rozwiązanie quest'a pod kątem tibiopedii czy coś takiego wyrzucił mnie z Discorda. Wydaje mi się, że to po prostu losowa drużyna PK na Discord gdzie było ich około pięć osób w tym samym pokoju. Więc chyba byli gotowi na zasadzkę. Robiliśmy quest razem z Krixosem, jego przyjacielem, który był z nami na rozmowie na Discordzie. Więc mamy dwa nickname'y, których musisz unikać. Może to komuś pomoże, kto wrócił do gry po przerwie, więc po prostu bądź ostrożny i nie powtarzaj ich poleceń na ślepo, nawet jeśli wydają się być przyjaźni na Discordzie. Tak moi drodzy brzmi wstęp właśnie do tego artykułu, no i poniżej Możecie zauważyć konwersację pomiędzy dwójką graczy. Ale żeby nie być gołosłownym, tą konwersację, którą wkleił do artykułu, dostałem również w formie screena tibijskiego, więc możemy przeczytać sobie, jak to wyglądało w grze. Z tego, co możemy wywnioskować z początku tej konwersacji, możemy zauważyć, że Naya do Urtrina, czyli oczywiście człowiek, który chciał oszukać naszego gracza, szukał kogoś do Team Huntu, żeby pójść niby expić i niby zrobić dostęp. No i nasz tutaj autor tego postu napisał We have finished, you still need airpack, i tak dalej Yes, yes, PL, I can go for one hour No i nasz oczywiście agresor zaczął rzucać przynętę, czyli napisał, że ja wróciłem po 9 latach do gry. No proszę, a ty grasz non stop? To full techa ci brakuje? No, RPK brakuje. Nasz autor odpisuje, że no co ty, dużo przerw było, czyli widzimy, że jest to powracający gracz. Nie musi wszystkiego wiedzieć na temat Tibi. No i oczywiście nasz agresor pisze. Masz tego Firecastle? Też wróciłem po dłuższej. Możemy zauważyć w tej rozmowie, że tak chłopaki no niezbyt się dogadują. Jeden pisze o jednym, drugi o drugim. Ale zobaczcie, masz Discorda? Nasz autor dopytuje, czy chodzi o Firecastle, że może zamyka Zillion, może o to chodzi, bo mój MS nie ma dostępu i potrzebuje RPK, nie ten co robisz wedron, idziesz po papier później do kinga i do królowej. Zwróćcie uwagę, że chłop wymyślił questa, wymyślił linię fabularną w tej gierce tylko i wyłącznie po to, żeby oszukać drugą osobę. Czytajmy dalej. Nie mam pojęcia o jaki dostęp chodzi. Wejdź. Na jakie moby? Discord. To nie chcecie w końcu na Prison iść? Nie, tam lepszy exp jest dużo. Bo myślałem, że się doczepię na godzinkę tylko. Nie chcesz? Wejdź na Discord. To zrobimy dostęp w 5 minut i polecimy na godzinkę. Ale jakie moby? Nadal nie wiem, Jaki spot? Tam są Hellhoundy, gasli dragony i tym podobne. Rawa wychodzi tam około 5,5 miliona. Jak się Quest nazywa? Fire Castle. Tutaj macie link do Discorda oraz wkleił jakąś randomową rozmowę z King Tibianusem, że niby ma być to potwierdzenie tego, że Questa można zrobić. Z po 7 minutach, bo o 22.59 napisał nasz autor, za kogo ty mnie ziomek masz. I być może z tej wiadomości nie wynika dosłownie wiadomość, w jaki sposób na oszustwo chcieli narazić nasi agresorzy? Naszą ofiarę, ale już śpieszę z rozwiązaniem tej zagadki. Na początek gracz o Niku Naya Doutrina szukał na advertisingu RPK do Team Hunter zgłosiłem się. Pyta skąd jestem, czy jestem powracającym graczem. Zaprasza na Discorda. Dalej na Discordzie się działo 4-5 osób na jednym kanale. Udają fajnych ziomków, pytają skąd jestem, ile mam lat. Gadka jakoś się klei, i atmosfera jest raczej przyjazna. Od pretekstem jakiejś Zmyślonej misji dostępowej, gość nawiguje. Kliknij tą skrzynkę, napisz do tego NPCK, tu stań, tam stań i finalnie zakładam, że nakłania do rzucenia Firefielda w konkretnym miejscu na PVP modzie. Mamy jeszcze dodatkową wiadomość od autora postu. Zgadzam się, że metoda jest bardzo pierwotna i raczej powinno ludziom się zaświecić światełko. Gdy ktoś namawia narzucenie bomby z zaznaczoną rączką, ale dla powracającego gracza być może jest to nieoczywiste, jeszcze cała ta otoczka, wówczas gdy jakoś tam gadka się klei i udają kolegów. By uwiarygodnić całą tą historię, mam jeszcze jeden screenshot właśnie od autora tego postu, który pokazuje właśnie, gdy klikana jest ta skrzynka na Edron, żeby wziąć niby jakiś papierek do questa, a tak naprawdę jest to skrzynka przy wejściu na Oberona, tym skrótem, jak się idzie. I żeby nie być gołosłownym, jesteśmy na Edron, sprawdźmy sobie tą mistyczną skrzynkę na Fire Castle Quest. Z tego co pamiętam, jest to miejsce, gdzie idzie się na Oberona, gdy jeszcze nie, ma mu, nie mamy odblokowanego skrótu na łódce, na zao. Wtedy bierzemy bucket, wtedy bierzemy oczywiście kredę i możemy się przeteleportować na yy, Oberona, oczywiście na ten zamek balkonów i tam pójść już docelowo na tego bossa. Ta skrzynka znajduje się właśnie tutaj. Trzeba iść na górę. Tutaj hurapem trzeba wskoczyć. I to było tutaj. To jest ta skrzynka. No i mamy, proszę bardzo, mamy page'a, mamy papierek. Nic on nie zmienia, możecie go sobie odebrać. Pewnie po jutrzejszym MSS-ie. Teraz mamy deuden Trunk is empty. No i tak samo nasz kolega został wkręcony, ale czytajmy, co tam jest dalej. I faktycznie, w momencie, gdy jesteś powracającym graczem, może się to zdawać całkiem legitne, choć jak każdy wie grając w Tibie, biorąc jakikolwiek przedmiot i robiąc questa, no to najwyżej co by się pokazało, to your quest log has been updated. Jak możemy czytać dalej od autora, końcowa faza ich manewru, czyli tego Westa kończyła się na zamku Karlin nad królową. Tam ostatecznie kazano rzucić Firefielda i tam były wylogowane Hary do wbicia Eresa. Na piętrze nie ma w Zona, ale na parterze tak, więc po wbiciu tych krzyżyków, Mieczyków osoba ze skulem już nie może zejść na dół i będzie uwięziona w trapie. Trzeba przyznać, że całkiem sprytne. Żeby nie być gołosłownym, właśnie wjeżdżamy sobie do tego królestwa Karlin, no i faktycznie przy królowej mamy tutaj protection zona, jak wejdziemy sobie na górę, to tutaj śmiało można latać i wrzucić jakiegoś firefielda, no ale jeżeli macie, no nie wiem, troszkę niższy level, ale w sumie, no z tego co tu widzę, są tu jakieś dziury, z których można przejść, yy, no ale jak to są jedno-sqmówki, można to jakoś zblokować, jakiegoś emuola rzucić, wiadomo o co chodzi. Tutaj też mamy wyjście, ale tu wszędzie jest 1SQM, więc nie wiem, jak to by mogło wyglądać. Czy jakiegoś MOLA by rzucili na zblokowanie, czy jak. Może tutaj przy NPC-ku gdzieś kazali tego filda rzucić, albo gdzieś tutaj, może gdzieś tu i naprawdę jest ciężko uciec i prędzej wbijesz już tego RS-a niż uciekniesz. Jakkolwiek wydaje się to całkiem sprytne miejsce, bo powracający ludzie raczej nie mają pomysłu, jak z tego typu miejsca uciec. Co najbardziej przerażające, jak wejdzie. Zjedziecie sobie w ten wątek, który jest opisany właśnie przez naszego autora na stronie tibia.com, i zjedziecie na dół. Tutaj ludzie w komentarzach piszą, że również mieli do czynienia właśnie z tym graczem, i są nawet pokazane Hary, które brały w tym udział. I jest taki nickname jak L4, który możecie tutaj widzieć, i również on się pojawia tutaj na samym dole na wpisie: L4. Good luck, have fun. We all make w 3 dni 800 kK. On wunira, we go. Go on next server, moi drodzy, zapamiętajcie te słowa, że ci ludzie mogą pojawić się na innych serwerach nie tylko na Wunirze. A żeby nie być gołosłownym, w momencie gdy wejdziemy sobie na profil L4, możemy zauważyć wszystkie jego cztery ofiary które właśnie na to wpadły i możecie zauważyć, że 1 maja ja to dzisiaj nagrywam, jest godzina 19.55 o 19.30 wpadła czwarta ofiara tego skamidła, jak zejdziemy sobie niżej, możecie zobaczyć 1, dwa, trzecia, czwarta oraz piąta postać, jak wejdziemy na każdą z tych postaci jesteśmy na L4, czyli na pierwszej zwunirze, na zwunirze. macie cztery tehary, potem wchodzimy na drugą również cztery tehary. Wchodzimy na trzecią postać z Dzwoniry. Już mamy Eresa na tych postaciach, tak? Teraz mamy Skosman, czyli przedostatnia postać, również cztery ofiary. No i piąta, czyli Black Skull i mamy tutaj trzy ofiary. Jak widzimy, jednej osobie od Black Skulla w jakiś sposób udało się uciec, ale jak możemy zauważyć, Trzem innym osobom już nie. Jak wejdziemy sobie w te nicknajmy: Michael On, Arkania, Elar, Elar oraz Sir Jackson, możemy zauważyć, że Michael On, Arkania o 19.31 zmarł i pojawiają się te same nicknajmy. Kriksos, coś wam mówi? Pamiętacie tego gościa przy skrzynkach na Edron? To no właśnie on. Brał udział przy zabójstwie Black Skula. Kolejna postać, LRLR LR, 439 level RPG. No i mamy również Naya Dontrina. Brał udział w zabójstwie Black Skula. No i trzecia ofiara Black Skula, Sir Jackson. Mamy tutaj 492 level Dontrina również. Oraz jakiś drugi kumpel Lokito. Także jak możemy zauważyć, dalej działają, dalej starają się oszukiwać i dalej ludzie dają się nabrać. Przed chwilą powiedziałem, że o 19.30 była czwarta ofiara tego precedensu. No i moi drodzy, dostałem właśnie screeny z tej akcji. Faktycznie cała akcja działa się na zamku Karlin, jak możecie zobaczyć dosłownie tamtędy przechodziliśmy i mówiłem, że są dosyć ciasne korytarze. Możecie zauważyć, że jest tutaj napisane Michael on Arkania. macie 2, 4, 6 minimum desek i jeszcze jakaś jedna deska przy okazji się zdarzyła. Na drugim screenie możecie zobaczyć serwer lock, w którym widać... Wszystkie jego deski oraz wszystkie nickname y postaci, które brały w tym udział. Mamy oczywiście L4, mamy Skosmana, mamy Kupie MS, mamy Boxtel PDF, mamy Sophie Golas oraz mamy również Elysion Sparrow, Julian and Others. Nie bez powodu pod młotek są brane tak wysokie poziomy, ponieważ na poziomie 400-500 tutaj już można mieć ekwipunek naprawdę o wartości kilkunastu, jak nie kilkuset milionów sztuk złota, co się przekłada już na naprawdę setki, jak i czasem tysiące złoty. Więc 800 kK, które napisał w poście, jest jak najbardziej osiągalne, biorąc pod uwagę kilka postaci na ponad 400 poziomie. Moi drodzy, chyba swojego stanowiska na ten temat nie muszę wygłaszać, nie chciałbym demonetyzacji na tym filmie, powiem tylko tyle, że ja przynajmniej swoimi siłami staram się każdą pojedynczą osobę jak najbardziej Bardziej zachęcić do grania, jak najbardziej rozwinąć to community i każda taka osoba, która jest powracająca jest dla naszej piaskownicy jak skarb. Nie ma tych Tibiczyków za dużo? Okej, okay, po wypuszczeniu mąka jest troszkę więcej graczy, ale wiemy jak jest tą Tibią, więc każda taka sytuacja, która może zniechęcić powracające osoby, powracających graczy oraz nowe osoby, które nie są obyte w tym świecie, w momencie gdy w taki sposób zostaną wy... No, to prawdopodobnie skończą gierkę i już do niej nie wrócą. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że od zawsze takie praktyki były czynione, ale chyba zdajemy sobie sprawę z tego, że to nie jest okej, okay. takie rzeczy powinny być piętnowane oraz, tak jak staram się to zrobić, nagłośnione. Tak więc bardzo was proszę, uważajcie na jakiekolwiek chęci pomocy, jeżeli chodzi o Tibijczyków. Tutaj muszę powiedzieć, że na przestrzeni ostatnich lat naprawdę Tibijczycy można powiedzieć, że się ogarnęli, naprawdę pomagają sobie nawzajem, ale trzeba pamiętać, że. Z pośród tych osób, które są pomocne trafi się taka jedna kupa, która będzie chciała uprzykrzyć życie. Więc jeszcze raz apeluję, kupujcie Tibia Coiny na stronie tibia.com, nie kupujcie je na jakichś grupkach facebookowych od niesprawdzonych ludzi, a jeżeli już chcecie kupować na tych grupkach, szukajcie re jakichś rekomendacji, szukajcie jakichś poleceń, poświęćcie proszę te kilka minut na to, żeby nie dać się zrobić w Pamiętajcie, że w Tibii wchodzą w grę prawdziwe. We pieniądze na wielu płaszczyznach, i na tych wielu płaszczyznach znajdą się chłopiki, które będą chciały to wykorzystać. To jest jedna z pewnie wielu metod. Myślę, że w komentarzach może się pojawić lawina innych sposobów, w jakich sposób chcieli zrobić w bambuko naszych ukochanych Tibijczyków. Mam nadzieję, że w jakiś sposób udało mi się nagłośnić sytuację, która miała miejsce na Wunirze. I uważajcie, bo na innych serwerach również mogą być. Dziękuję za. Za uwagę, trzymajcie się i do zobaczyska i sympatyczne i bliskie papa. Pa.